Wszystkie Treasure Xy świata, łączcie się. Przybywajcie do mnie, do tajemniczego grobowca. Tutaj was czeka wolność i wieczna chwała w murach tego wspaniałego budynku. Ej, słyszałeś? Brama do grobowca otwarta. Możemy wchodzić. W końcu Treasure Xy mają gdzie mieszkać, ale zrobimy ucztę. Witaj, o władco tego grobowca. W podzięce za twoje zaproszenie przynoszę tę oto złotą piramidę. Niech będzie ona dowodem mojej wdzięczności. Ty, a co tu się dzieje? Jakie przekupstwo! Prezenty noszą! <laughs> Też mi coś! Ja tam wchodzę bez prezentu. No raczej. Chodź, zajmiemy najlepsze miejsce. Na samej górze. A będziemy z góry wszystko dokładnie widzieć. Tylko gdzie by tutaj stanąć? O, tam po drabinie można wskrobać się do góry. Może obok tego tronu? Może zmieścimy się tutaj razem? O, super, zaraz obok tronu, niczym doradcy króla. Staniemy sobie, o właśnie tu. Zasłonimy się i nikt nas nawet nie zauważy. Moi drodzy poddani, tak się cieszę, że jesteście już tutaj razem ze mną. Proszę, proszę, wchodźcie. Pokażmy, jaka w nas siła. Pokażmy, jak Treasure Xy rządzą tym światem. Niech wszyscy się nas boją. Niech wiedzą, że w grobowcu jest nas bardzo dużo. Zapraszam, zapraszam Was do środka. Zamykam tutaj przejście i pojawiajcie się. A co z moim podarunkiem? Czy królowi on się podoba? A to Lizus myśli, że dzięki temu dostanie lepsze miejsce w grobowcu. Ale ja się na to nie zgadzam. Nie może być takiego przekupstwa. Sam idę znaleźć sobie miejsce gdzieś na uboczu, abym mógł wszystkich dobrze obserwować. Chyba tutaj na górze, w tych ciemnościach, Będzie mi najlepiej. Treasure Xy przybywają, miejsca zajmują. Czas teraz ugościć kolejne figurki. Sprawdzimy, ile tutaj w środku ich się wszystkich pomieści. Oto Treasure X prosto ze starożytnego Egiptu. Możemy to poznać po stroju i po złotych dodatkach. A nasz przyjaciel przybył do grobowca razem oto z takim szkieletem chyba jakiegoś psa. O, wygląda on przerażająco. Są również zabawne Treasure Xy, trochę kolorowe, jakby dyskotekowe, ze złotymi elementami. Ten na przykład ma błękitną czaszkę i różowe dłonie. Ten z kolei to prawdziwy kosmita. Alien, prosto z innej planety. Ma zupełnie inny kolor, no i jakąś dziwną, zieloną substancję. Teraz są z nami średniowieczni rycerze. Figurki świecące w ciemności. Wyglądają jak rycerze. Mają zbroje, hełmy, do tego fajne peleryny. No i już szykują się, aby wejść do naszego budynku. A z drugiej strony, zaraz przy tych kolcach, które są pułapką, postawimy takiego kościotrupa, który wyglądem przypomina wikinga. Uwaga, uwaga! Przybywa czarodziej, starożytny mag, który potrafi rzucać zaklęcia, zmieniać ludzi w ptaki, no i czynić okrutne rzeczy. Jego miejsce będzie na samym środku. Będzie pomagać królowi, naszemu władcy.
Widzieliście kiedyś trójokiego kościotrupa? No to musicie się teraz bliżej przyjrzeć, bo to właśnie on. Kolejny przybysz z innej planety. Tam chyba ludzie wyglądają całkiem inaczej. No jak widać, mają jedno, dwa, trzy pary oczu. Króla już poznaliście na początku. Królewska peleryna, królewski strój i królewska korona ze złotą monetą. A czy znacie syna króla? Następcę tronu? Również całego złotego. Znajdźmy teraz dla nich miejsce. Powinno być na samym środku. O rany! Dobrze, że zająłem miejsce na samej górze. Na dole już się chyba nikt nie wciśnie. Tłumy! Przybyły Treasure Xy ze wszystkich serii, jakie tylko można było zdobyć. Różne kościotrupy pragną zamieszkać właśnie tutaj razem ze swoimi braćmi. Wszystkie kosmiczne kościotrupy, łączmy się razem! Jednoczmy siły przeciwko wrogom i nie pozwólmy, aby ktoś zajął ten nasz budynek. Od dzisiaj grobowiec jest tylko nasz. Nikt tutaj nie wejdzie. Będziemy go strzec, nasz królu złoty. Możesz na nas liczyć! Na cześć króla! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Niech żyje nam wiecznie! Jeszcze przez tysiące lat! O rany, powiem ci szczerze, że słabo widać zza tej drabiny. Chyba powinniśmy ją zrzucić. Nie widzę w ogóle króla. Gdzie on jest? Miał siedzieć na tronie. Mieliśmy być obok niego cały czas. O, plan się nie udał. Zrzućmy tę drabinę. O, teraz lepiej. Ała! Nasze głowy! Kto zrzucił tę drabinę? No kto był taki niemądry? Ała! Ups. Chyba nasi przyjaciele dostali po głowie. Trudno, to kościotrupy. Chyba drugi raz już <laughs> nie umrą. Uspokoić się, stop!
Koniec tych wygłupów! Nie ma czasu na zabawę. Musimy być zawsze gotowi. Nigdy nie wiadomo, z której strony wejdzie wróg. Z której strony wróg będzie chciał nas zaatakować. Ale kto niby nas zaatakuje? Jesteśmy kościotrupami. Wszyscy przecież nas się boją. Kosmici, alieni, przybysze z innej planety. Czy wy nie słyszeliście o nowych Treasure Xach? Treasure X Aliens! Kosmici nas pożerają! Skoro tak mówisz, przyjacielu, to nie traćmy czasu. Szykujmy broń. Każdy musi wziąć do ręki wielką złotą broń. Wtedy będzie gotów do ataku. Wtedy nikt nas nie pokona. Nawet przybysze z innej planety. Treasure Xy obległy ten wielki grobowiec. Jest ich mnóstwo. A wy jaką macie kolekcję Treasure Xów? Czy znacie już ten zestaw z wielkim grobowcem, tajemniczym, kryjącym mnóstwo zagadek? Oglądajcie kolejne odcinki z niezwykłymi przygodami na kanale Poziomka. I do usłyszenia już jutro. Pozdrawiam Was. Pa, pa!